Cześć wszystkim, tutaj FizjoKris, dzisiejszy temat filmiku dyskopatia. Jeśli chcesz się dowiedzieć, po co ta kuleczka, czym jest dyskopatia i jakie ćwiczenia wykonać, aby sobie pomóc, zapraszam. Zobacz sobie teraz na rysunek. Tutaj przedstawiony segment ruchowy, czyli dwa trzony kręgów powyżej i poniżej, a po środku jest krążek międzykręgowy. Teraz ja właśnie przygotowałem Ci taką galaretowatą kulkę. U każdej osoby pomiędzy kręgami jest krążek międzykręgowy i wygląda on identycznie. Jest to kuleczka, w której jest woda, otoczona pierścieniami włóknistymi, żeby ona nie wypłynęła. I teraz tak, masz jeden trzon kręgu, będzie to jedna moja dłoń, krążek międzykręgowy i druga dłoń będzie drugi trzon kręgu powyżej. I to jest segment ruchowy u Ciebie w kręgosłupie. I zobacz, gdy wykonujesz podskoki, ruszasz się w ciągu dnia, chodzisz, krążek międzykręgowy przyjmuje wszystkie te obciążenia i zobacz, gdy skaczesz, on przyjmuje obciążenia i rozchodzi się na boki. Tak jakbyś siedział na gumowej piłce i skakał sobie, a ona amortyzowała wszystkie Twoje ruchy. Tak samo działa Twój kręgosłup. Sytuacja komplikuje się, gdy wykonujesz jakieś złe ruchy, gdy podnosisz coś ciężkiego z ziemi, to przy zgięciu ta zawartość jest wypchnięta w tył. Ona wychodzi poza swój obrys i to jest właśnie niebezpieczna sytuacja, bo gdy wracasz, zobacz, trzon kręgu wrócił, natomiast zawartość cały czas jest wypchnięta. Może ona uciskać na Twoje nerwy, które biegną bardzo blisko właśnie tej naszej wypukliny i może powodować czy to promieniowanie do pośladka, czy to promieniowanie niżej. Czasem zdarza się tak, że ta zawartość jest w różnym stopniu wypchnięta, czasem więcej, czasem mniej, ale my w tych ćwiczeniach, które za chwilę pokażę, będziemy dążyć do tego, żeby z takiej sytuacji, która jest teraz, wróciło wszystko do normy i żeby ten krążek międzykręgowy był centralnie pod jednym i drugim trzonem kręgu. Teraz ćwiczenie pierwsze. Pamiętasz, jak Ci mówiłem, że ucisk i kompresja powodują wypchnięcie zawartości krążka międzykręgowego. Teraz pokażę Ci ćwiczenie przy użyciu drążka, aby odwrócić tą sytuację, wykonać trakcję i zrobić miejsce, aby krążek międzykręgowy wchłonął się z powrotem. Jeśli nie masz drążka, za chwilę pokażę Ci inne ćwiczenie przy użyciu stołu, aby też zrobić tą trakcję. Zwróć uwagę na moje stopy, będą cały czas dotykać delikatnie podłoża. Jest to po to, aby mięśnie za bardzo się nie napięły i żeby pozwoliły, aby kręgosłup delikatnie się rozciągnął. Gdybyś oderwał stopy od podłoża, mięśnie momentalnie by się spięły i nie byłoby możliwości, aby kręgosłup rozciągnął się i nie miałbyś możliwości wykonania trakcji. A więc zobacz teraz, jak to będzie wyglądać.
Tak jak widziałeś, stopy cały czas dotykały podłoża, łapiesz się drążka, zwisasz około 30 sekund i następnie możesz przejść dalej. Jeśli nie masz drążka, możesz to ćwiczenie także wykonać w domu. Potrzebny Ci będzie stół. I teraz tak, opierasz swoje dłonie o blat i cały ciężar ciała oparty jest właśnie na rękach. Przytrzymujesz, stopy delikatnie dotykają podłogi, tylko żeby mieć podparcie. Cały ciężar ciała jest na rękach. Wyprostowany tułów, oddychasz sobie spokojnie, przytrzymujesz w tej pozycji około 15 sekund. I co czuję? Ja w tym momencie czuję, jak tutaj cały kręgosłup jakby się rozciąga. Tak jak przedtem było pokazane, trzony kręgów się rozchodzą i krążek międzykręgowy może wsunąć się z powrotem na odpowiednie miejsce. Ćwiczenie numer 2. Czasem może się zdarzyć, że podczas bólu twój organizm tak jakby przechyli się na jedną stronę. Coś takiego i nie możesz się wyprostować. Co wtedy zrobić? Szukasz sobie ściany bądź czegoś, o co możesz się oprzeć. Powiedzmy, że przekrzywiło cię w prawą stronę. Chodzisz w ten sposób, nie możesz się wyprostować, czujesz ból. Musisz rozluźnić mięśnie, które właśnie w ten sposób cię spięły. Szukasz czegoś, o co możesz się oprzeć. Dotykasz barkiem. Dajesz sobie rękę na biodro, stopy odsunięte i delikatnie pogłębiasz sobie ruch do środka, tak żeby wyprostować swoją sylwetkę. Przeciągasz, przytrzymujesz chwilę i wracasz. Wykonaj sobie około 10 takich powtórzeń i później sprawdź, czy jest Ci lepiej, czy jesteś w stanie się wyprostować i jesteś w stanie przejść do ostatniego etapu, do ostatniego ćwiczenia. I teraz ostatnie ćwiczenie. Po tych dwóch poprzednich to jest dopełniające i też bardzo ważne, żeby wepchnąć wypuklinę już ostatecznie na swoje miejsce. Kładziesz się na brzuchu i na pewno każdy widział to ćwiczenie. Są to najprostsze uniesienia tułowia, wyprosty w górę. Ważne, aby kolec biodrowy, czyli to miejsce, cały czas przylegało do podłogi. Nie odrywamy, tylko biodra przyklejone, robisz wypchnięcie, przytrzymujesz, wracasz w dół. Wypchnięcie, przytrzymanie, liczysz sobie do 5, wracasz w dół. Powtarzasz sobie około 8 razy, robisz sobie chwilę przerwy i druga seryjka też 8 razy. Jest to ostatnie ćwiczenie, tak jak mówiłem, też bardzo ważne, żeby dopełnić te wszystkie poprzednie ćwiczenia.
Mam nadzieję, że filmik z balonikiem Ci się podobał. Użyłem to po to, aby Ci jak najbardziej zobrazować, jak to mniej więcej wygląda, żebyś zrozumiał, co masz zrobić, co się dzieje właśnie, gdy coś podnosisz, dlaczego boli, skąd się bierze ta wypuklina. Jeśli podobało Ci się, daj lajka, zasubskrybuj, będę Ci wdzięczny. Zapraszam do oglądania innych moich filmików. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia, FizjoKris.